A, słuchajcie, przysiadłam sobie na przyzwie z tą panią pod jej domkiem, tutaj przy takiej ulicy, ale hałasują. O, to jest ulica, jedna z ulic Tiruvannamalai. No i przysiadłam sobie, tak, przysiadłam sobie w takiej czajowni. Słuchajcie, tutaj widzicie jest ulica, tutaj pani ma chatkę i, i ma taki biznesik swój. Samowar oczywiście też przyszedł z Indii. Tam z tyłu widzicie Ganeszę, Saraswati i Lakshmi. No i pani sobie sie-, siedzi na takiej przyzwie i sobie gotuje. Gotuje herbatę, kawę. Przy okazji coś wyskoczy ugotować do jedzenia, ale wyskoczy do kuchni. I sobie zarabia przy okazji. O. A to jest moja coffee, ta, ka, kawa z, z mlekiem, bo oni bez mleka nie potrafią robić.
ம் coffee சாப்பிடு coffee சாப்பிடு.
A, powiedziałam, żeby była mało słodka, ale oni i tak sypią straszne ilości. A, a, z tyłu mamy piękne tamilskie literki. Tutaj pani przechodzi i się uśmiecha. <laughs> O. O, cała rodzina na jednym motorze przejeżdża. Mm. Unge pere amma.
Mallika.
Maliga, Maliga. Pere Ajna.
Archana.
Pere Ajna, Ajna.
அர்ச்ச Archana.
Ajna, Ajna, like Ajna chakra.
Archana Chakra.
Ajna chakra.
நீங்க என்ன ஊரு?
A?
என்ன ஊரு?
Naury.
ம்.
Mm. Tiruvannamalai.
நீ.
Tiruvannamalai. Pyta, pyta się mnie, gdzie żyję. Dobra, to ja już sobie pogadam. O, zobaczcie, jak fajnie. <laughs> Bardzo lubię autoriksę. To do zobaczenia. Bye. Namaste.
Namaste.
Vanakkam.
வணக்கம்.
<laughs>